Pluton, największy obiekt pasa Kuipera. Jego serce to tlenek węgla i azot. Samotny, w mrocznej przestrzeni. Eris, większa od Plutona. Jej księżyc, Dysnomia, krąży wokół niej w odległości trzydziestu siedmiu tysięcy kilometrów. Haumea, karłowata planeta w kształcie cygara. Wiruje wokół własnej osi co cztery godziny. To jest jej najszybsza rotacja. Gong Gong, obiekt z pasa Kuipera, ma pierścienie z pyłu i kamieni. To unikatowe zjawisko. Makemake, czerwony obiekt pasa Kuipera, ma mały, szary księżyc. Obłok Oorta, olbrzymi obszar komet. Krążą wokół Słońca w sferycznej powłoce. Quaoar, obiekt z pasa Kuipera, ma pierścień, który jest tajemniczy. To unikatowe zjawisko. Dwa obiekty zderzają się ze sobą w pasa Kuipera. To unikatowe zjawisko. Kometoidy, lodowe obiekty pasa Kuipera. Krążą wokół Słońca w lodowej rzece. Podwójny system, Pluton i Charon to podwójny system. Wirują wokół wspólnego środka ciężkości. Arrokoth, obiekt w kształcie bałwana. Dwa obiekty, które zderzyły się w przestrzeni. dwa tysiące siedem O R dziesięć, czerwony obiekt pasa Kuipera. Pokryty jest wodnym lodem. To unikatowe zjawisko. pięćdziesiąt tysięcy Quaoar, obiekt z pasa Kuipera, ma pasy czystego lodu wodnego. Pluton ma lodowe wulkany, które wybuchają, tworząc lodowe rzeki. Haumea, obiekt z pasa Kuipera, ma pierścienie z pyłu i kamieni. To unikatowe zjawisko. Pluton ma cienką atmosferę. Jest niebieska i otacza planetę. Methane Ice Makemake, czerwony obiekt pasa Kuipera. Pokryty jest metanowym lodem. Sedna, obiekt o intensywnie czerwonym kolorze. Unosi się samotnie. To unikatowe zjawisko. Pluton ma serce, które jest zrobione z tlenku węgla i azotu. Pulsuje ono światłem. Lodowe skarby pasa Kuipera to obiekty, które są zrobione z lodu. Pustynia pasa Kuipera to obszar, który jest pusty. Pluton ma góry, które są zrobione z lodu. Są one wysokie i ostre. Dwa obiekty z pierścieniami zderzają się ze sobą.
Koniec pasa Kuipera to obszar, który jest pusty. Samotny obiekt z pierścieniami unosi się w przestrzeni, symbolizując koniec historii.